Aleksandra Pawlicka w Newsweeku też pisze: trzęsienie Platformy, Komorowski na emeryturę, Schetyna do schowka, Kopacz do szkoły. W Platformie trwają zakulisowe rozliczenia i próba sił przed jesienną grą o wszystko. Rzeczywiście w Platformie narasta takie przekonanie, że um, trzeba pokazać nowe twarze, nowych polityków, także odmłodzić partię. Um, Rzeczywiście trudno jest wygrywać wybory, um, mając taki rząd, na przykład szefowa M S W, Teresa Piotrowska, która, proszę mnie poprawić, ale chyba nie udzieliła żadnego wywiadu prasowego, telewizyjnego. Co to są za urzędnicy, co to są za ministrowie, którzy nie są w stanie rozmawiać z dziennikarzami? Ach, przepraszam, jeden wywiad był w radiowej jedynce. Tak jest, dobrze. No ale to jest, to jest jednak coś niesamowitego. Minister sportu Andrzej Biernat, który, którego występy publiczne to jednak jest, jest mała katastrofa. No nie wiem, myślę, że, że tutaj Platforma musi się poważnie zastanowić nad tym, co ze sobą zrobić.